Dziś będziemy grać w Solar Smash. Solar Smash to jest bardzo podobna gra, którą grałem w City, którą jest podobna do City Smash, bo to się niszczy planety. Zobaczcie sami. Trochę dźwięk przeszkadza. Weźmy tyle dźwięku. Czy można zaznaczyć tej granicy krajów? O, widzicie, mamy całą Amerykę Południową, Północną. Nie? Więc zacznijmy od tego. Tutaj mamy jakiś meteoryt. Czemu taka fala, taka uderzeniowa? To się nie stało z ludźmi. Ja już zginę. Tu nawet nie ma oceanu. Może tutaj tak, no, tak, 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 tak. Dobra, mamy też tutaj mamy róbmy na black. To mamy black hole'a. Zróbmy black hole'a. Róbmy black hole'a. Wow, super. Ma tak, kamienie szły. Mamy też tutaj mamy kamienie. Ale to jest większa ich ilość. Zobacz. Też burzę piorunową. Chyba to jest chyba lepiej zrobię. Znaczy tylko okej. Trochę nam spaliło ziemi, ale nic nie stało z ludzkością. Mamy księżyc, możemy się przebić przez planetę. Można się przebić. O, widzicie? Nie czuję się, ale wybucha w środku. Okej, następna to jest taka rakieta. Tylko co tu mam 67? To chyba od nie wiem, czy mam 67 tego. A ja dopiero gram chyba od kilku dni dopiero. Już jakiegoś miesiąca gram. Co ale robi? No, robi wrażenie. Robię na oceanie spokojnie robię. Gdzie są Hawaje? Czemu nie ma tu Hawaje? Teraz są Hawaje. O kurde. Nie. Trochę osób zginęło, ale zobaczcie, jakie wielkie to jest. Wielki wybuch, no nie? No, mamy... To jest coś tu. Będzie wielkie, to może to będzie. To wybuchnie. Będzie przekręcać. Będzie się przekręcać! Przez Afrykę, bo jest na oby tego nie robię. Ona powiedziała gdzieś tutaj. Lecieć.
A bo to tu się dzieje w ogóle? O, przebiło się przez Afrykę, no tak mówię, że... A to jest inna północna, Libię się przebije. Nie ma żadnego szyku, ludzie tam co nie ma? No, jeszcze. Mam gdzieś takie piłeczki. Czemu tam jest tyle słońca? Czekaj, zniszczymy Rosję. Chyba, czemu się nie stosuje tam? Nie wiem, coś się zabugowało. To będzie latało po świecie. Będzie rozjeżdżać ludzi jeszcze, no zajebiście. No chyba rozwalić Rosję, bo nie lubicie Rosji, co nie? Dajcie znać w komentarzu, czy lubicie Rosję, czy nie lubicie Rosji. No i takie mam dla was pytanie. Dobra, tylko żeby na naszą nie Polskę, na naszą Rzeczpospolitą. Jeszcze Polska nie zginęła. <sighs> No, Polska nie zginęła właśnie jeszcze. Polska jeszcze nie zginęła. Mamy piękne kuleczki, które się... Czekaj, no i mogę stawić, że mogę po prostu tak... Tak! Rozwalić se! <laughs> No. No powie! No zajebiście! No w Polsce zniszczyła, ale pół Polski gdzieś, bo chyba żyje, chyba gdzieś tam jestem. Gdzieś chyba żyjemy chyba jeszcze. Gdzieś w południu Polski, no tam my żyjemy jeszcze, ale jeszcze tak na dobra. Mamy też rakietę. Zróbmy teraz na Koreę Północną. Nie, na Koreę Północną chciałem, nie na Koreę Południową. O tak! No nie, na Koreę Południową. Gdzieś wysoko jest jeszcze. Nie. Jeszcze strzelasz! No już, w końcu zostało tam jakieś kilkadziesiąt tysięcy ludzi. To są jakieś rakiety? O kurwa. Co się stało? What the... Co się stało? Czemu tyle rakiet już? Chyba, a, bo taka moc. Czemu taka moc jest? Nie, nie jest za mocna moc, czekaj. Ustawmy jeden i trochę zmniejszymy ten rakietę, trochę za dużo leciałam. Ale czekaj. Myślimy, ale trochę na ziemię. Bo ona się zniszczyła. Weźmy na ocean spokojnie, nie jest aż takiej dużej mocy. O, no tyle wystarczy zupełnie mi. O nie, nie, o, widzicie? Taka moc wystarczy. Jedynka wystarczy. Ja chcę dać 100 rakiet, bo to jest za mało. To rakiet ma lecieć.
A co będzie robiło wrażenie? Jakaś fala tsunami leciała na was. Kiedyś słyszałem. Tylko żeby O, tak nie racja, tylko nie na A tam Filipiny przeżyły nawet. No co to jest? To się chyba, w to wodzie chyba się wybuchało, zobaczcie. Właśnie wybuchało, zobaczcie. No tak. No gdzie to było? O, trochę osób umarło, bo tak trochę ta fala się rozwinęła trochę. Mamy konflikty. Będziemy też zamrażać ludzi. Czy zamrozimy Afrykę, żeby tam było zimno, nie dobra. Zamrozimy Afrykę. Będziemy zamrozić Afrykę. Będziemy zamrozić Afrykę. O, już zamrożona Afryka. Zamroziliśmy Afrykę. Mamy też takie coś. To się przebija. Tak, to się przebija. To robi takie kółka i to się po prostu tak przebija. Mamy też laser. Ma za siódmy level, ale jeszcze tego nie odblokowałem. Teraz możemy to ich po prostu podpalić. Więc taka normalne narzędzie. Można nazywać moc, ja mam największą, czyli piątkę. Największa moc. Więc to jest... Na łatwiej się mieści to będzie. Ile nasza cała Europa jeszcze żyje, nie? Ale ta Afryka by żyła cała rodzina. <laughs> Właśnie. I zrobimy ogród naszej Europy. Oj, oprócz... Niechmy Islandii, okej? Niechmy Islandii. No i tam Indie już dawno nie żyją, ale... Okej. Mamy też miecz świetlny. Tu mamy, ja mam za czwarty level, bo nie wiem, może nie wiem, to jest za A, bo nie wiem, coś nie to jest... Pa jak od tego, pa jak spada tej ziemi. No dosyć szybko spada. Już nie pewnie dotarło. Dzieci, jak to robi wrażenie? Dobra, teraz mamy taką kulkę. Robimy to na... Robimy tutaj. Jeszcze raz tak mocno. Mam tutaj na Ameryce Południowej. I zrobiłam to tutaj na Brazylię. Robię taką moc. Dobra. No to robi wrażenie. Ale to jest taka normalna podstawa, nie? No podstawa. Taka, no jak leci, to większa moc. Ale też nie mam wrażenia. Mówię do kosmitów. Znaczy nie do tego. Znaczy nie do tego czegoś. Znaczy, kurde, co jest nie tak? Dobra, to może przynosić, nie? Mamy pistolet. On będzie oczywiście tutaj strzelał.
To to trochę. Potem co? Chciałem jakoś takim. I się z tego strzelał. A co to tu strzelało? Ja puściłem księżyc. Nie, tylko tak się myślałem, że ten księżyc poleci do nas. Ja to się wysadziłem. Te samoloty lecą normalnie. My też tutaj, to będzie przecinało naszą planetę, zobaczcie. Będzie nas przecina, widzicie? To się przecina. Mamy też tego kosmita, zobaczcie, może wam to zrobić, nie? Orwali naszą orwali nam całą Europę. No, naszą ziemię rozwali. Zobaczcie. No, widzicie? Jest 0% planety zostało. A to wybuchnie. Super ziemia! Zajebiście. No bo, widzicie? W planety dostaje się exp. Na przykład dostaje się trochę expa, to jest exp, mam pierwszy level. Ale mamy też tutaj... Czekaj, czekaj, to jest weźmiemy inną planetę. Co to jest za kategoria? Ja chcę to coś. Co to jest taka inna planeta? Czekaj, przesuwamy trochę, będzie wolno. Dobra. Więc dalej. Mamy tutaj ochronę. Mamy ochronę. Właśnie musimy kosmitę rozwalić, zobaczcie. Mamy też tutaj ochronę, która chroni na przykład Europę. A tu mamy kosmitę! Wiecie, no trochę rozwala, ale nie robi wrażenia. Mamy też ostatnie życie. Mamy tutaj jakąś wiedźmę. Nie wiem, co to jest za wiedźma, bo to... O kurde, widzicie, co się stało? Ale ja coś przywalił w łeb jeszcze. Dobra, to jest. Dobra, dobra. Mamy ośmiornicę. Ciekawe, to się trochę szybciej, dobra. Gdzie i bierze. Jakiś wybuch robi jeszcze. Ja będę kończył ten film. Jakieś nietoperze. Nie wiem, co to jest w ogóle. Jakieś nietoperze, które będą się wbijać, dobra. Weźmy, mamy jakąś robaka, to będzie tak się wbijał ciągle w ziemię, zobaczcie. On tak powoli idzie. Ale zobaczcie, on się będzie tak wbija w ziemię. To jest jakiś pies, który będzie nas strzelał. Nie, chodź przecina. Nie. I to jest druga kategoria. A to będzie nam uderzył w łeb trochę. To także. Dobra, zobaczcie na to, nie? I tak. Dźwięk, nie? I posłuchajcie tego dźwięku. Bardzo, bardzo fajne, co nie? Więc już koniec tego filmu, więc pa pa.